Witam Was bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie, ale mam nadzieję, że wróciłam z pełną parą, bo dzisiaj tutorial tego makijażu. Jest to makijaż wieczorowy, kolorowy, no ale jeżeli Wam się podoba i jesteście ciekawi, jak go wykonałam, to zostańcie ze mną dłużej. No to zaczynamy. Mam już przygotowaną powiekę. E, jako bazę użyłam korektora z Catrice, numerek zero jeden. E, przypudrowałam moim ulubionym cieniem, e, matowym, takim kremowym z My Secret, to jest kolorek pięćset pięć. E, brwi też mam podkreślone e, pomadą do brwi firmy Makeup Studio, e, w kolorze blond. I chyba wszystko. Na początek, e, wykonamy sobie kreskę żelowym eyelinerem, taką wyciągniętą, którą będziemy rozcierać. E, żelowego eyelinera, jakiego użyję, to będzie eyeliner z Maybelline, e, w czarnym odcieniu, jakiś skośny pędzelek i działamy. Aby lepiej malowało mi się tą kreskę łatwiej, dodałam kropelkę Duraline'u z Inglota do mojego żelowego eyelinera. Wtedy ta jego konsystencja jest bardziej kremowa i dużo lepiej taki eyeliner później się rozciera. A ja mój, moją kreskę będę rozcierać, jej granice. Także na tym efekcie bardzo mi zależy dzisiaj. No i malujemy. Ona nie musi być jakoś super równa, bo i tak właśnie będzie roztarta, więc nie musimy się tymi krawędziami dzisiaj przejmować, żeby były jakieś idealne. I wyciągamy w takie kocie oko, jak zwykle, dosyć daleko. E, dobrze, i od razu bierzemy precyzyjny pędzelek, yy, i rozcieramy granice tej kreski. Póki ona jest jeszcze w miarę mokra, całkiem nam nie zda-, nie zastygła, to się spieszymy i blendujemy.
Teraz bierzemy czarny cień, ten sam pędzelek i utrwalamy naszą kreskę. Za każdym razem dobrze otrzepuję z nadmiaru cienia, dlatego że już mam podkład, korektor i nie chcę, żeby mi się coś tam osypało i później będę mieć problem, żeby to wyczyścić, więc dobrze osypuję z nadmiaru. Teraz bierzemy trochę większy pędzelek, też precyzyjny, ale taki trochę szerszy, yy, i brązowy cień, ciemny, matowy. I dalej będziemy rozcierać naszą kreskę, żeby ta granica przejścia była łagodna, nie było takiego odcięcia. I delikatnie wyjeżdżamy tym cieniem również w załamanie. Teraz bierzemy dużego puchacza. U mnie to będzie pędzelek od Maxineczki. Jest po prostu genialny i jest to najlepiej blendujący pędzelek, jaki mam. E, numerek pięć, tak, pięć. I taki brudny róż, który fajnie, te, fajnie też nam przełamie tutaj ten brąz. Będzie się coś bardziej działo w tym załamaniu. I rozcieramy dalej tutaj w załamaniu i powyżej wyciągamy ten cień ku górze. W załamaniu to tak do połowy dochodzimy, dalej nie.
Dokładamy. Jeszcze trochę. I teraz weźmiemy sobie jeszcze taki matowy, delikatny róż i pogłębimy to załamanie powieki. W zasadzie górne cieniowanie oka mamy skończone, więc teraz damy sobie taki pigment, żeby coś się działo na tej górnej powiece, a przykleimy go na klej do, brokra-, do brokatu z Nyxa. Jest to świetny klej, naprawdę dużo chyba lepszy niż z tego Kryolanu. Bardzo się do niego przyzwyczaiłam. Na jakiś syntetyczny pędzelek i nakładamy go na całą tutaj ruchomą, tą jasną powiekę, czyli tam, gdzie nie cieniowaliśmy. Tutaj dosyć precyzyjnie też w tą taką fałkę, co nam powstała w wyniku cieniowania. I też trochę tutaj wewnętrzny kącik więcej. Chcę taki dosyć mocny efekt w tym wewnętrznym kąciku, więc wyżej. O. Myślę, że będzie ok. I teraz też syntetyczny płaski pędzelek i nakładamy ten jasny cień. Można nakładać ten pigment od razu, nie trzeba y, czekać, aż ten klej wyschnie, czy coś w tym stylu. On fajnie się przykleja od razu i przykleja się tylko tam ten pigment, gdzie mamy ten klej. To jest super. Myślę, że jest ok. I teraz spokojnie możemy wziąć pędzelek, właśnie taki puchacz i sobie zmieść ten pigment i on nam się zmiecie z tej powierzchni, gdzie nie było kleju. Czyli wszędzie tam, gdzie nie chcemy tego pigmentu, możemy go teraz łatwo się go pozbyć. Także to jest super. Teraz zawsze pigmenty czy jakieś takie foliowe cienie przyklejam na ten klej do brokatu.
Gotowe. Teraz przechodzimy do dolnej powieki. I tak, czarna kredka, mięciutka, bo będziemy malować linię wodną, a także dolną powiekę. Oczywiście wszystko później będzie też roztarte, więc tu się nie przejmujemy, że coś tam nam się wyjedzie albo coś tam niedokładnie pokryje. Tworzymy sobie bazę na nasze cienie, które się znajdą na tej dolnej powiece. Ok. I teraz tak, precyzyjny pędzelek, bardzo precyzyjny. Yy, tu mnie, powiem Wam, jest Zoeva dwieście trzydzieści i rozcieramy dolną powiekę. Najlepiej rozcierać patrząc tak wyżej albo na wprost chociaż. Wtedy ta powieka się ładnie układa. Wyciągamy sobie też na zewnątrz i rozcieramy też delikatnie tą granicę tutaj tej kreski dolnej. W porządku. Teraz tą dolną powiekę również utrwalimy czarnym cieniem. Na czubeczek tego pędzelka strzepujemy, żeby się nam nie osypało i utrwalamy. Teraz bierzemy bardziej ten puchaty pędzelek i tak jakiś brązowy cień i dalej cieniujemy stopniowo dolną powiekę. I na koniec najbardziej puchaty pędzelek i ten blado-różowy cień. I wszystko sobie już teraz porządnie rozcieramy. I teraz znowu pobawimy się trochę pigmentami. E, także klej z e, Nyxa, precyzyjny pędzelek i nakładamy ten klej na dolną powiekę.
I biorę sobie płaski pędzelek i taki mam ciemny, zielony pigment, ale to jest taka piękna butelkowa zieleń. Jak ja za zielenią średnio przypadam, tak ta bardzo, bardzo mi się podoba. I nakładamy na dolną powiekę. A wewnętrzną część dolnej powieki, e, też będziemy traktować pigmentem, ale trochę jaśniejszą zielenią, taką bardziej miętową. Też przepiękna. I znowu nakładamy ten nasz klej. O, i nakładamy ten jasną, tą jasną zieleń naszą miętową. Jest po prostu przepiękna. To są pigmenty z Inglo, yy, przepraszam, z Makeup Geek. I to są te ich najnowsze pigmenty. No po prostu są super. Świetnie się z nimi pracuje. Bardzo ładnie wyglądają. O, trochę ten wewnętrzny kącik. Tu też tak bardziej pociągnę ten wewnętrzny. O. Pięknie opalizują. Wyglądają super. No i tak jak mówię, ja za zielenią nie przepadam, ale no te odcienie wyjątkowo mi się podobają i postanowiłam, że dzisiaj je użyję w tym makijażu. No i znowu bierzemy jakiś taki puchaty pędzelek i czyścimy sobie tą dolną powiekę, żeby nam tutaj się nic nie świeciło i cień był tylko tam, gdzie my chcemy. I tak, tutaj mam trochę za mm, taką ostrą granicę, więc muszę czymś się lo-, rozblendować i myślę sobie, że wezmę taki ciemny, zielonkawy, butelkowy odcień. Strzepuję i rozcieram. O, od razu inaczej. Nie może być takiego super ostrego przejścia, wszystko musi być, e, ładnie rozblendowane, muszą te odcienie przechodzić jeden w drugi. Wszystko musi ze sobą grać.
I żeby się pozbyć tutaj jakiejś tam pozostałości cieni po blendowaniu, bierzemy sobie puder i czyścimy sobie tutaj tą granicę. To jest bardzo fajny element wykańczający taki makijaż. I w zasadzie oko mam skończone. Ja tylko wytuszuję jeszcze rzęsy, przykleję sztuczne i w-, zrobię to poza kadrem i później do Was wracam. Wykończymy sobie resztę twarzy. Oczy gotowe. Y, rzęsy, jakie przykleiłam, to są rzęsy Moon Princess z AliExpress. Uwielbiam rzęsy z Ali. Y, są one dosyć takie dramatyczne, ale do wieczorowych makijaży idealne. Tusz to jest tusz z Maybelline. Eee, I co tu jest? Może jeszcze powiem, co mam na twarzy, bo twarz wykonałam wcześniej. E, I tak, na początek to jest krem e, z Embryolisse, chyba to się tak nazywa, mówi. E, później mam rozświetlającą bazę z Golden Rose, bardzo, bardzo fajna. I tak, podkład to jest Estee Lauder. Ja mam taki dosyć ciemny, ale zawsze rozjaśniam go z mikserem z Nyxa, białym. I tutaj do tego podkładu, w związku z tym, że on jest trochę ciężki, dodaję jedną pompkę też tej bazy. I taką mieszankę nakładam na twarz i to mi się sprawdza rewelacyjnie, bo ten podkład jest nie do zdarcia, a dzięki tej bazie po prostu powoduje, że ten podkład nie wygląda tak tępo i nie jest aż taki, mm, aż taki matowy, aż taki zastygający. Trochę, trochę inaczej on wygląda, szczególnie na cerze suchej. E, wszystko utrwaliłam pudrem z Ben Nye w kolorze Cameo. E, korektor to jest korektor z Catrice, numerek zero jeden. I co tu jeszcze mam? I chyba wszystko. No i teraz będziemy sobie konturować twarz. Konturować będziemy e, bronzerem Bahama Mama. Tak, tradycyjnie, że tak powiem. Już widać dno u mnie, bardzo często używany. I pędzelek do konturowania, również mój ulubiony i niezastąpiony, to jest pędzelek od Maxi zero dwa. Bardzo fajny pędzelek, naprawdę. Świetny. Śpie-, świetna sprawa, te pędzelki. Mogła być cena trochę niższa, ale naprawdę jak na tą jakość i wykonanie, to można jeszcze tyle zapłacić. Jeżeli wiemy, że nic się z nim nie stanie, że będzie świetnie pracował, będzie się super nakładać nimi, e, kosmetyki, to jeszcze za jakość naprawdę można te pieniążki dać.
I sobie konturujemy. Dosyć mocno, bo to jest to wieczorowy makijaż, więc nie szczędzimy sobie produktu. Żeby trochę ożywić ten makijaż, damy sobie też różu na policzki. I róż to będzie też z Makeup Geek Love Letter. To jest taki dosyć ciemny róż, ale on będzie mi bardzo fajnie pasował do tego cienia. Będzie się super zgrywał i dam go no nie za dużo, żeby nie przesadzić z jego intensywnością. Można sobie delikatnie odbić na papierze ręcznikowym albo na ręczniczku. I na poliki nakładamy. Troszkę ożywimy ten make-up. Wystarczy. I ostatni, przedostatni etap, bo jeszcze usta. Yy, to jest rozświetlacz. U mnie też z Makeup Geek, naprawdę <laughs> mam bardzo dużo tych kosmetyków z Makeup Geek, ale no niektóre to są tak rewelacyjnie, rewelacyjne, yy, tak dobrej jakości, że praktycznie mogłabym tylko nimi się malować. I to jest yy, róż Glitz. Taki widzicie, typowo różowy, fajny odcień, nie róż, tylko rozświetlacz. Ale chodzi mi o to, że to jest rozświetlacz różowy. I nakładam go pędzelkiem Nancy Fan. Jest taki pędzelek typowo wachlarzykowaty. I też nie szczędzę go sobie. A co? Niech się świecą policzki. Nakładam też na nos, tutaj trochę na czoło. I zostały mi już tylko usta. Usta potraktuję pomadką z Golden Rose i to jest ta matowa zero trzy. Mój ulubiony odcień.
I makijaż skończony. Jest to dosyć mocny makijaż, ym, bardzo rozświetlony, ym, także no, może nie każdemu będzie aż tak pasował, ale no ja osobiście bardzo dobrze się czuję w takich makijażach. E, fajnie ta dolna powieka tutaj wygląda, bo jest taka dosyć kolorowa, mm, błyszcząca. E, górna powieka jest stonowana, więc wydaje mi się, że to jakoś wszystko ze sobą współgra. Jeżeli makijaż przypadł Wam do gustu oraz tutorial, to proszę o zostawienie kciuków w górę i zapraszam do kolejnych filmików. Bądźcie też ze mną na Instagramie, na Facebooku. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie na dole w opisie. Pozdrawiam, buziaki, pa pa!